Kiedy cały świat oszalał, kiedy wszyscy wokół krzyczą, silniki spalinowe się kończą, to wtedy Mazda mówi:
Calm down, diddly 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 diddly. They did their best, shoddily iddly iddly diddly.
Cenię sobie podejście Mazdy do ich silników. Najpierw jako jedyni rozwinęli silnik Wankla. Dziś jako jedyni nie dali się zwariować i nie gonią za tym całym downsizingiem. Brawo! Jednak Mazda ma także drugie oblicze. Od dłuższego czasu romansuje z Fordem.
How you doing?
Więc pytanie jest takie, czy to silnik Forda okaże się najmocniejszą jednostką wkładaną pod maskę Mazdy? A może będzie to słynne...
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
O co chodzi z tym? Powiem Ci na samym końcu, bo pewnie inaczej byś wyłączył film po napisach podsumowanie, co nie? A tak mam nadzieję, że zobaczysz do końca. To co, zaczynamy? Aha, jestem Grzegorz, to jest topLCM, czyli 6 najmocniejszych silników wkładanych pod maskę, dzisiaj akurat Mazdy. A tak naprawdę pod pretekstem top listy przedstawiam Ci krótkie historie, w których odkrywam prawdziwy charakter samochodów. To co, zaczynamy? Owczy pęd. Znasz to pewnie z wielu sytuacji, jak choćby tej, że swego czasu tak wiele osób biegało po mieście, bo szukali jakichś tam Pokemonów. Albo ten jeden z ostatnich challenge'ów. Kiedy auto powoli się porusza, to ty wychodzisz z niego i robisz z siebie idiotę, udając, że tańczysz. Ostatecznie kończy się to tak. Owczy pęd dopada także producentów samochodowych, bo ktoś tam kiedyś rzucił hasło: downsizing jest najlepszym rozwiązaniem na obniżenie spalania oraz CO2. I potem zaczęła się licytacja, kto zrobi mniejszy silnik i wsadzi go do większego auta. No i dziś mamy takie kwiatki jak Ford Mondeo, czyli auto, które waży około 1500 kg i ma jednolitrowy, trzycylindrowy silnik. A dziś także się okazuje, że takie Audi Q7 z V6 o mocy 272 konie przy normalnej jeździe pali mniej od takiego Volvo XC90, który ma tak zwany silnik ekologiczny, czyli 4 cylindry i moc 225 koni. A Audi nie tylko mniej pali, ale lepiej brzmi, pracuje kulturalniej i oczywiście ma lepsze osiągi.
Więc niektórzy producenci już ocknęli się z tego szaleństwa downsizingu. No ale niestety złapał ich kolejny owczy pęd, czyli kto zrobi więcej aut elektrycznych. I zaczyna się licytacja. A ja zrobię 5, a ja 10, a ja 15, a ja 20. Wygrałem. Szaleństwo trwa dalej, a jeden producent nie chce za bardzo w tym uczestniczyć. I jest nim Mazda. Kiedy inni pchają nam silniki 1.2 czy nawet 1.0, to Mazda pozostaje przy swoim 2.0, ale z technologią skyactive G. Aktualnie około 70% energii, którą produkuje silnik spalinowy, jest zmarnowana, a technologia skyactive G od Mazdy ma sprawić, że będzie się jej mniej marnować podczas spalania paliwa. No i właśnie ta marnowana energia to główny argument ekologicznych krzykaczy, którzy twierdzą, że silnik spalinowy to przeżytek, bo traci energię, a elektryczny nie. No to ja proponuję tym pseudoekologicznym krzykaczom sprawdzić, ile energii marnuje się podczas produkcji prądu w elektrowniach, a potem ile się marnuje przy przesyłaniu do elektrycznych samochodów. To tak na marginesie i pozdrawiam wszystkich ekofanów. Wracając do tematu, to rozwiązanie Mazdy skyactive G to z grubsza chodzi tutaj o to, że zwiększenie kompresji w silniku powoduje tym samym, że auto będzie mniej palić i mniej tam wydalać tego CO2. No ale to dopiero początek drogi, bo teraz Mazda pracuje nad nową generacją takich silników nazwanych skyactive X. Tutaj ogólnie mówiąc to chodzi o to, że taki silnik pracuje na benzynę, ale jego działanie bardziej przypomina diesle, co ma wpływać tam na mniejsze straty energii. No ale to dopiero przyszłość, bo na szóstym miejscu jest silnik z technologią skyactive G, czyli 2,5 litra, 4 cylindry, wolnossący o mocy 194 konie. Znajdziesz go oczywiście pod maską jednego z najładniejszych sedanów klasy średniej, czyli Mazdzie 6. Tylko że to nie jest najmocniejsza wersja, bo w USA ten silnik ma turbo, a dzięki temu ma 230 koni, jeśli zalejesz go paliwem 87 oktanów, a jeśli wlejesz 93 oktany, to jest równo 250 koni. No tak podaje producent. Znowu w aucie, którego nie ma na naszym rynku, czyli Mazda cx-9, producent podaje, że jest zawsze 254 konie. I to właśnie ten silnik wylądował na naszym szóstym miejscu. To jego parametry. Możesz dać pauzę, ale ja muszę iść dalej. Mamy lata 70. i wtedy Mazda wpada w kryzys. Z ratunkiem i oczywiście szansą na zysk przychodzi Ford, który kupuje 25% akcji Mazdy. Wtedy też zaczął się romans Mazdy z Fordem. I może zdarzyć się tak, że kupisz sobie samochód Mazdy, znaczki będą od Mazdy, oznaczenia silnika będą od Mazdy, ale pod maską będzie silnik Forda. I świetnym tego przykładem jest ten model. Pierwsza generacja Mazdy cx-9 przeznaczony na amerykański rynek ma właśnie silnik Forda. Model ten produkowany jest w Japonii i potem wysyłany do USA. Silnik do tego auta Także był składany w Japonii. Jednak pod tym wszystkim kryje się V6, bo to dla Amerykanów, a oni nie mogą mieć nic innego. Jest tam 3,5 litra oraz 267 koni. Całość oznakowana jako Mazda MZI. No ale to tylko tak oficjalnie. A tak nieoficjalnie jest to silnik Forda Duratec 35, inaczej nazwany Ford Cyclone Series. No i oczywiście znajdziesz go w przeróżnych Fordach czy innych amerykańskich wozach, ale o tym za chwilę, bo warto wiedzieć, że ten silnik nie ma nic wspólnego z europejskimi jednostkami Duratec 25 czy Duratec 30, które kojarzyć możesz z tego auta. Ten europejski Duratec produkowany był, aby napędzać szlachetne samochody, jak choćby ten Jack, który był trochę Fordem. Znowu ten Duratec amerykański, jak się później przekonasz, wkładali dosłownie wszędzie, ale z wersji 3,5 litra udało mi się oficjalnie wyciągnąć 294 konie w modelu Ford Explorer. No a w Mazdzie cx-9 występował tylko przez jeden rok w 1997 roku, bo później zastąpili go. Nie mogę Ci powiedzieć, bo mam czerwone światło.
Now?
Na miejscu czwartym mamy prawie to samo, bo jest to Duratec, jednak zamiast 35 jest to Duratec 37, a to oznacza, że dalej jest to wolnosące V6, jednak tym razem mamy 3,7 litra, co sprawiło, że przybyło nam trochę mocy i jest już 277 koni. No i tak jak powiedziałem, silnik ten zastąpił 3,5 litra w Maździe cx-9 od roku 2008 roku było już 3,7 litra. Warto wiedzieć, że ta Mazda cx-9 była dostępna w Europie jako Limited Edition, ale potem ją zastąpili drugą generacją i tam już nie ma 3,7, ale 2,5 turbo, które znalazło się na szóstym miejscu. No ale wracając do tego silnika 3.7, to teraz Cię zaskoczę, bo Mazdę szóstej generacji pewnie doskonale kojarzysz z naszych dróg. Tylko że u nas ten model maksymalnie miał 185 koni i to jeszcze w dieslu. No a w USA tam się nie rozdrabniali i do Mazdy 6 wkładali ten 3.7 o mocy 277 koni. Sporo jak na przednią oś w komfortowym sedanie. No ale dzięki temu zawsze można było przed kumplami tak się popisywać. Więc tak, można powiedzieć, że ta wersja 3,5 litra tego Duratec to była taka przystawka, bo ten 3,7 litra to on to napędzał każdy rodzaj samochodu. Znajdziesz go w wielkiej limuzynie Lincoln MKZ, która oczywiście nie jest dostępna u nas.
Nie podoba mi się limuzyna? A jest taki SUV? Proszę bardzo, mamy Lincoln MKT, który także posiadał ten silnik. SUV jest dla nudziarzy. Ja chcę więcej emocji. Nie ma problemu, bo znajdziesz go w Mustangu, gdzie ma 305 koni. A co jakbym miał firmę budowlaną? Jep! Mamy dla Ciebie rozwiązanie i jest nim Ford F-150 i tam też jest ten silnik. A co jak mam wielki sklep i chcę wozić towar? Taki problem to nie problem, bo silnik ten dostaniesz także w transicie. A jak się firma rozwinie i będę chciał kupić auto sportowe, to co? No jak to co? Jest Ginetta G60 i model ten nazwany jest brytyjskim konkurentem dla 911. Oczywiście znajdziesz tam ten silnik 3.7, który ma tam moc 314 koni. A jakbym miał mało emocji i chciał coś ekstra o mocy 350 koni, to co wtedy? Wtedy także znajdzie się coś dla Ciebie. Wskakujemy na trzecie miejsce i zaraz Ci pokażę samochód, w którym znajdzie się bohater tego epizodu. No jak go zobaczysz, to możesz być lekko zmieszany.
Modellierten die Techniker einen üppigen Powerdome. Vorne hui und hinten pfui. Die formschöne Abgasanlage entpuppt sich bei näherer Betrachtung als billiger Fake. Schade.
Tak jest, to jest Mazda 6 MPS i wszyscy wiedzą, że pod maską jest 2.3 o mocy 260 koni. Więc jak to jest, że jest wyżej niż Duratec 3.7 o mocy 277 koni? Najpierw formalności. 2.3L DC Turbo. Jest to konstrukcja Mazdy z linii silników L i tylko ten ma turbo doładowanie. Pojemność 2,3 litra i niestety tylko 4 cylindry. Co daje nam w efekcie 260 koni. No ale jest ale i te ale kryje się w Ameryce. Tam Mazda 6 MPS nazywa się Mazda Speed 6. Zamiast 260 koni mamy 278, czyli o cały jeden koń więcej niż wcześniejszy 3.7 MZI czy tam Duratec 37. Przypominam, że ja przy tworzeniu tej listy nie patrzę na to, skąd pochodzi dane auto. Dla mnie liczy się tylko wynik finalny i wersja silnika 2.3 z USA wskakuje na trzecie miejsce. I moim zdaniem najlepiej ten silnik pasuje właśnie do Mazdy 6 MPS, to było w Europie, czy tam Mazda Speed 6, to w USA, albo Atenza MPS, to tam w Japonii. Dlaczego tak sądzę?
Bo chodzi o to, że ten silnik możesz mieć w Mazda CX-7, a to jest SUV, a SUVy to takie średnie klimaty, jeśli chodzi o auto z charakterem. Możesz go także mieć w takim familijnym MPV, ale to także nie jest samochód, który budzi emocje. Za to na pewno budzą emocje hot hatche i tak się akurat składa, że Mazda umieściła ten silnik pod maskę Mazdy 3 MPS i ma tam 260 koni. I to trochę dużo jak na jedną oś, bo jak pokazuje ten gość,
First gear's engaged, wide open throttle. Oh, <laughs> Jesus!
w tym przypadku to silnik prowadzi zamiast ciebie, bo nie ma tam z przodu prawdziwej szpery. No a Mazda 6 MPS, ta ma napęd na 4 koła, więc tutaj masz full kontrolę i masę zabawy. Aha, i jeszcze jedno. Mazda już nie produkuje tego silnika, ale jego konstrukcję pożyczył sobie Ford, udoskonalił i znalazł nowe życie tutaj. Skoro jesteśmy przy marce Mazda, to nie mogło przecież zabraknąć silnika Felixa Wankla. No wiesz, tej konstrukcji, gdzie zamiast skaczących tłoków mamy obracające się trójkąty. No wiesz, o co chodzi. Nie? Tak? Nie? To zrobimy tak. Tutaj będzie lecieć film, w którym widać, jak działa ten silnik, a ja powiem Ci, o co tyle krzyku. Więc niejaki Feliks Wankel wymyślił sobie konstrukcję silnika, który pracuje, no jak na tym filmie. Takie rozwiązanie miało bardzo wiele zalet. Mamy dużo mniej części niż w silniku tłokowym, całość jest lekka oraz kompaktowa, więc można upchać praktycznie wszędzie. Jednak silnik ten ma także mroczną stronę, jak problemy z uszczelnianiem, zużywaniem ogromnej ilości paliwa oraz oleju, co spowodowało, że ten silnik bardzo szkodził środowisku. 27 firm zakupiło patent na produkcję tego silnika od Citroena, Mercedesa czy tam General Motors. Pojawiło się nawet na rynku kilka samochodów z tym silnikiem, jak choćby te NSU RO80. Ale wszyscy polegli i ostatecznie wycofali się z produkcji tego silnika. Jedynie Mazda podwinęła rękawy i walczyła, aż w końcu opanowali to draństwo. Okej, dziś Mazda nie produkuje tego silnika, ale robiła to do 2012 roku, gdzie wkładali go do modelu rx-8. Więc może szybko prześledzimy linię życia silników Wankla w Maździe.
Mazda kupuje patenty od NSU oraz Wankla na produkcję tego silnika. Tego roku powstaje pierwszy prototyp. Na targach Tokio Mazda pokazuje prototyp sportowego auta z silnikiem Wankla. Mazda Sport Cosmo pojawia się na rynku jako pierwsze auto z silnikiem Wankla od Mazdy. Drugim autem z Wanklem jest Familia R100 i tego samego roku Mazda wysyła silnik Wankla na sprawdzian i w wyścigu Marathon de la Road 84 Hours zajmuje miejsce tuż za podium, czwarte. Pojawia się model z przednim napędem zwany Luce. Pojawia się model Capella, ale z racji tego, że Mazda z silnikiem Wankla idzie do Europy i USA, to tutaj ten model nazywa się RX2. Model Savannah zostaje zaprezentowany, zwany także jako rx3. Mazda przechodzi pomyślnie wszystkie testy norm spalin, co było większym problemem silników Wankla. Mazda nie tylko wkłada silnik Wankla do aut osobowych, bo dostają go także autobusy. Albo ten silnik ląduje w aucie w karoserii Holdena. No i nadszedł 1978 rok i wtedy model Savannah pojawił się na świecie, u nas nazwany rx7. Pojawił się pierwszy silnik Wankla sparowany z turbo w modelu Luce Cosmo. Mazda rx7 dostaje także turbo. Pojawia się nowy model Mazdy rx7, większy i mocniejszy. Mazda udowadnia wszystkim, co tak naprawdę potrafi silnik Wankla i modelem Mazda 787B wygrywa 59. zawody Le Mans. No i w końcu pojawił się ten, kto jest bohaterem tego epizodu, czyli Mazda rx7 trzeciej generacji. Nowy rx7 pojawił się w 1992 roku i pod maską miał 255 koni. Model ten także powędrował do USA i tam było 265 koni. No ale to dopiero przy drugim liftingu tego modelu, który dostępny był tylko w Japonii, moc wzrosła do 280 koni z pojemności 1,3 litra i brzmi to tak.
No i to dobry czas na parametry. I w Mazdzie RX-7 mamy tak. Podwójnie obrotowy wirnik, pojemność mniej więcej 1,3 litra, bo tego się nie da tak prosto obliczyć. Mamy dwie turbiny sekwencyjne i Mazda jako pierwsza zastosowała takie rozwiązanie. Moc 280 koni, ale w umowie dżentelmeńskiej, czyli na papierku, bo z reguły to było więcej. No i smutna wiadomość, bo najlepsze wersje RX-7 nie były dostępne u nas, jak choćby ten Spirit R, który był ostatnim modelem RX-7. Zresztą pogadałbym coś więcej o tym modelu, ale jeszcze każdemu zrobiłoby się smutno, że nie produkują już takich samochodów, więc idziemy do pierwszego miejsca. Nawigacja samochodowa, czy to w formie wbudowanej, doklejanej szyby, czy w komórce. Dziś bez nawigacji to wiele osób nie potrafi trafić do domu.
Hello? Anybody?
No a skąd się wzięła nawigacja w samochodach? Rozwiązanie ITER Auto była tam zwinięta mapa w rolkę, a to było podpięte do kół, przez co mapa się przesuwała, a ty ogarniałeś plus minus, gdzie się znajdujesz. Pierwszy prawdziwie motoryzacyjny system nawigacji został opracowany prawie 40 lat temu przez Hondę, Alpine i Stanley Electric i nazywał się Elektrożyrokator. Musiałeś tam ręcznie wkładać mapę, a jakiś żyroskop orientował się, gdzie jesteś. Podobnie jak działało to w samolotach. ETAG Navigator nie musiał się już bawić mapami drukowanymi, bo one były zapisywane na kasetach. W modelu Toyota Crown Royal Salon G była pierwsza wersja systemu nawigacyjnego wbudowana w deskę rozdzielczą samochodu i mapy były na CD-ROMie. Pojawił się pierwszy system prawdziwego systemu GPS, jaki znamy dzisiaj, czyli taki, który na bieżąco śledzi Twoje położenie dzięki antenom satelitarnym. I tak się akurat składa, że system ten pojawił się w samochodzie, który znalazł się na naszym pierwszym miejscu i jest nim Mazda Eunos Cosmo, czyli wypasione Gran Turismo, którego nie znamy z naszego rynku. Eunos, pisane jako eunos, to submarka od Mazdy, takie coś jak Infiniti w Nissanie czy Lexus w Toyocie. Jednak im dwom się udało, a Mazdzie niestety nie, a szkoda, bo model ten to kawał fajnego auta. Dlaczego? Przypominam, że ten samochód pojawił się w 1990 roku i do dziś nic nie zgubił ze swego eleganckiego szyku. Po drugie, z racji tego, że to auto typu Gran Turismo, to mogłeś go zmusić do takiej jazdy.
To jest właśnie kwintesencja aut typu Gran Turismo. Komfortowe kiedy trzeba, dzikie kiedy nikt nie patrzy. No i po trzecie, pod maską tego samochodu jest coś wyjątkowego. Silnik Wankla, ale nie dwuwirnikowy jak w RX-7, ale trzywirnikowy. I to był pierwszy taki masowo produkowany silnik. Silnik ten nazywał się 20B i tak jak powiedziałem, ma trzy takie obracające się trójkąty. Przez co jego pojemność jest taka normalna jak na dzisiejsze standardy, czyli 2.0. Jednak dwie sekwencyjne turbiny sprawiają, że jego moc to 280 koni. Z czego to są te konie dżentelmeńskie, więc było ich około 300. Do tego moment obrotowy 402, dzięki czemu jest wyżej na liście niż model RX-7. Powstało tylko 8853 sztuki, z czego większość z słabszym silnikiem 1.3. No i ten samochód nigdy nie był dostępny z kierownicą po naszej stronie. No i właśnie poznałeś najmocniejszy silnik wkładany do seryjnej Mazdy. I szkoda, że ten model nigdy nie był dostępny na naszym rynku, choć Mazda pokazała jakiś czas temu to. Ale o co tutaj chodzi, powiem Ci na samym końcu, po podsumowaniu. Klasycznie, daj znać, co sądzisz o tym odcinku i daj znać, co sądzisz o Mazdach, które pojawiły się w tym odcinku. Jak się podobało, to tam rąsia, subskrypcję, bo za tydzień znowu coś będzie. Tylko co? LCM, a może storyLCM, a może topLCM? Tego nikt nie wie. Przypominam także o Facebooku, bo tam dużo się dzieje. Prawie codziennie coś się dzieje, ciekawie się dzieje, no musisz tam wejść. A jak nie masz Facebooka, to na naszej stronie też się dzieje. Linki masz na dole w opisie. A my teraz patrzymy na przyszłość Mazdy. Znasz taki film jak Dobry, Zły i Brzydki? Właśnie w taki sposób można określić przyszłość Mazdy. Dobry, bo podoba mi się, że rozwijają silniki spalinowe i nie odbija im palma na punkcie downsizingu. Zły, bo oficjalnie powiedzieli, że modele MPS, czyli te konkretne, to był tylko taki jeden epizod i nie przewidują dla nich przyszłości. Brzydki, bo pokazali ten model. Powiedzieli, że będzie mieć silnik Wankla, więc w głowie się pojawił nowy RX-9, ale okazało się, że silnik Wankla to będzie tam tylko służył do ładowania baterii, bo to będzie jakaś tam hybryda czy jakiś elektryk. Brzydkie zagranie i szkoda, że już nie usłyszymy w nowej Maździe. O co chodzi? Chodzi o reklamę, która mówi, jak pracuje silnik Mazdy.
Piston engine goes, but the Mazda goes. Well, I thought she loved me, but don't you see, she loved my Mazda more than me. One day she drove off and left me behind, and all you could hear was that rotary engine whine. Piston engine goes, but the Mazda goes.